Cześć, ja jestem Bartek i witam na kanale sklepu motocyklowego mototour. Dziś przedstawię Wam nowość od firmy Dainese, czyli buty Sportmaster Gore-Tex. Te sportowo-turystyczne buty to idealne połączenie na krótkie oraz dłuższe wypady na motocyklu. Dzięki wbudowanej membranie gore-tex buty te są wodoodporne oraz wiatroszczelne. Górna część cholewki wykonana jest z bardzo trwałego i odpornego na ścieranie materiału D-Stone. Dolna część cholewki wykonana jest za to z skóry bydlęcej oraz skóry syntetycznej. Oczywiście but posiada pełną perforację, wymienne slidery boczne z tworzywa sztucznego, wzmocnienie napięcia, podkładkę pod dźwignię zmiany biegów oraz wstawkę elastyczną dla lepszego komfortu. Buty Sportmaster wyposażone są w jeden z najbezpieczniejszych systemów dostępnych na rynku. Jest to system D-Axial, który usztywnia nam kostkę, blokując ruchy na boki, ale swobodnie pozwala nam na ruch do przodu i do tyłu. Buty te można z powodzeniem nosić wewnątrz spodni, pozwala na to system I N, a wbudowany z tyłu buta suwak błyskawiczny ułatwia jego szybkie zdejmowanie oraz zakładanie. Dzięki za dziś, zapraszam do komentowania, subskrybowania oraz lajkowania naszego kanału. Cześć!